Metallica swoją karierę rozpoczynała od grania koncertów w lokalnych klubach w Los Angeles. Nagrali też kilka taśm demo, aby przyciągnąć uwagę właścicieli takowych klubów, ostatecznie przenosząc się jednak do San Francisco, gdzie dołączyli do swojego nowego basisty Cliffa Burtona. Zanim jednak nagrano pierwszy album, w zespole doszło do kilku roszad, no i generalnie same początki były dość niepewne i chaotyczne. Jeśli chcecie poznać historię początków Metalliki oraz wydania ich debiutanckiego albumu, zapraszam na dzisiejszy odcinek. No cześć, z tej strony Hubert, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o zespole Metallica na kanale Pełna Kulturka. No i wraz z tym epizodem na poważnie rozpoczynamy serię z historią Metalliki. Wcześniej mieliśmy podejścia do różnych filmików na temat tego zespołu i tak na przykład stworzyliśmy już materiały o płytach Ride the Lightning i o legendarnym Black Albumie. Trochę nie po kolei, dlatego teraz będziemy sobie lecieć chronologicznie. Zaczynamy oczywiście od albumu debiutanckiego, no i powiem wam, że historia Kill 'Em All będzie prawdopodobnie podzielona na dwa albo i nawet trzy odcinki. Materiału jest naprawdę sporo, a chcę, żeby wszystkie te historie były możliwie jak najbardziej szczegółowe. Część druga wleci na kanał za tydzień, natomiast ewentualna część trzecia, jeżeli takowa powstanie, pojawi się u nas analogicznie za dwa tygodnie. No i teraz wielka prośba do Was. Jeśli chcecie zobaczyć na tym kanale więcej materiałów o Metallice i chcecie wraz ze mną eksplorować i poznawać historię tego legendarnego zespołu, zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby być z odcinkami na bieżąco. Metallica została założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w Los Angeles przez perkusistę Larsa Ulricha i wokalistę oraz gitarzystę Jamesa Hetfielda. Jeszcze przed uformowaniem kompletnego składu zespołu właściciel Metal Blade Records Brian Slagel poprosił Metallicę o nagranie piosenki na pierwszą edycję jego kompilacji Metal Massacre. Hetfield i Ulrich postawili na Hit the Lights, czyli numer, który Hetfield wyniósł ze swojego poprzedniego zespołu Leather Charm, który współtworzył między innymi ze swoim kumplem z dzieciństwa Ronem McGovneyem. Pierwszy skład zespołu Metallica prezentował się następująco: Hetfield, Ulrich, McGovney oraz Dave Mustaine. Dave dołączył do Metalliki po odejściu z zespołu Panic. Ulrich i Hetfield poszukiwali do składu gitarzysty. Lars postanowił więc umieścić ogłoszenie o poszukiwaniach w lokalnej gazecie The Recycler. Po latach na łamach magazynu Kerrang! Mustaine wspominał pierwsze spotkanie z Hetfieldem i Ulrichem. Zadzwoniłem do Larsa i powiedziałem mu, że słucham Motorhead. Dodałem też, że lubię Budgie. Na co on? Stary, lubisz pieprzone Budgie? Sprawiał wrażenie podekscytowanego. Spotkaliśmy się w jego domu w Newport Beach i dobrze się bawiliśmy. W garażu wszystko było przygotowane. Zacząłem się rozgrzewać, a oni podsłuchiwali z sąsiedniego pokoju. W końcu znudziło mi się na nich czekać, poszedłem więc zapytać się, kiedy zacznie się przesłuchanie, a oni: zapomnij o przesłuchaniu, dostałeś tę robotę.
Zespół odbywał regularne próby w garażu McGovneya i w międzyczasie próbował bukować swoje pierwsze koncerty w lokalnych klubach. Pierwszy występ Metalliki odbył się czternastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Radio City w Anaheim. W skład dziewięcioutworowej setlisty wchodziły autorskie utwory Metalliki, czyli Hit the Lights i pierwotna wersja Jump in the Fire. Ten utwór z kolei zabrał ze sobą Mustaine ze swojego wcześniejszego zespołu Panic. Oprócz tych dwóch piosenek w skład koncertowej setlisty Metalliki wchodziły wtedy również covery zespołów z tak zwanej nowej fali brytyjskiego heavy metalu. Panowie odgrywali utwory takich kapel jak Diamond Head, Blitzkrieg, Savage czy Sweet Savage. Pierwszy koncert nie był zbyt udany, ponieważ Mustaine miał problemy z przesterem gitary i zerwał strunę podczas odgrywania jednej z piosenek. Drugi występ Metalliki odbył się dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w jednym z hollywoodzkich klubików i wtedy to Metallica jako support otwierała koncert grupy Saxon. No i Metallice tak naprawdę udało się wtedy wskoczyć w miejsce kapeli Motley Crue, ponieważ początkowo to właśnie ci szaleni panowie mieli grać przed Saxonem, finalnie jednak odwołali swój występ, ponieważ ich popularność zaczęła gwałtownie rosnąć i celowali już raczej w większe koncerty, w większe hale czy kluby. Metallica, chcąc wskoczyć na ich miejsce, podarowała właścicielom klubu swoje trzyutworowe demo i tym samym ich występ został klepnięty. Trzeci koncert Metalliki miał miejsce w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku i podczas tego występu swoją premierę miał utwór The Mechanics, również napisany przez Mustaine'a w czasie jego pobytu w zespole Panic. Co ciekawe, to właśnie Dave Mustaine nawiązywał kontakt z fanami podczas pierwszych występów grupy, ponieważ James Hetfield był nieśmiały i jakoś nie mógł się przełamać. Natomiast Dave był często określany mianem urodzonego frontmana. Aby przyciągnąć uwagę właścicieli lokalnych klubów, Metallica nagrała demo Power Metal w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Demówka zawierała nowy utwór Motor Breath, który dołączył do tych już gotowych, wcześniej odgrywanych podczas koncertów. Wszystkim dobrze znane logo zespołu z powiększoną i podostrzoną pierwszą i ostatnią literą zostało zaprojektowane przez Jamesa Hetfielda. Demo No Life Till Leather zostało nagrane w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku i wywołało spory szum w podziemnych kręgach handlu metalowymi nagraniami. No Life Till Leather zawierał odświeżoną wersję Hit the Lights, która pojawiła się też na składance Metal Massacre. Na tracklistę demówki wchodziły również nowe kawałki, takie jak Phantom Lord, Seek and Destroy czy Metal Militia. Nagrywki i mastering zostały sfinansowane przez Kenny'ego Kane'a, właściciela punkowej wytwórni High Velocity, a dystrybuowane przez Ulricha i jego przyjaciela Pata Scotta. Podobno między innymi z powodu napięć z Dave'em Mustainem, Ron McGovney opuścił zespół w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Między Mustainem a McGovneyem doszło do kilku potyczek. No i głównie to podobno Dave zwykł dokuczać Ronowi. Znana jest między innymi historia z prankiem na instrumencie. Mianowicie Mustaine miał wlać piwo z puszki do przetworników w basie McGovneya, powodując tym samym uszkodzenie instrumentu. McGovney twierdził później, że nie miał pojęcia o ingerencji Dave'a w jego bas i w momencie podłączenia swojego instrumentu do wzmacniacza został porażony prądem.
Mustaine nie zgodził się z wersją McGovneya, twierdząc, że przecież basista był obecny w momencie wykonywania tak zwanego pranka i po prostu o wszystkim wiedział, a sytuacja z podłączeniem zepsutej gitary do wzmacniacza po prostu nie miała miejsca. Wkurzony McGovney miał wyrzucić ze swojego domu Mustaine'a i Hetfielda i wkrótce potem opuścił Metallicę. Ulrich, będąc pod wrażeniem występu Cliffa Burtona z zespołu Trauma w klubie Troubadour w West Hollywood, zaproponował mu dołączenie do zespołu. Burton postanowił dołączyć, natomiast pod warunkiem, że Metallica przeniesie się w okolice San Francisco. Zespół w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku przeprowadził się więc do El Cerrito, miasteczka położonego w okolicach San Francisco, i ćwiczył w domu menedżera grupy Exodus, Marka Whitakera. Posiadłość Whitakera została przez panów z Metalliki ochrzczona nazwą Metallica Mansion. Zespół zamierzał nagrać swój debiutancki album w Los Angeles w niezależnej wytwórni Briana Slagela z oczekiwanym budżetem na poziomie ośmiu tysięcy dolarów. Slagela nie było jednak stać na sfinansowanie nagrań Metalliki, więc Ulrich skontaktował się z Johnem Zazulą, właścicielem sklepu muzycznego w New Jersey i promotorem zespołów heavy metalowych na wschodnim wybrzeżu. Zazula kojarzył już panów z Metalliki, ponieważ wcześniej miał okazję przesłuchać demówkę No Life Till Leather. Zazula następująco wspominał pierwszy raz, gdy usłyszał Metallicę na zarejestrowanej przez zespół taśmie demo. Wręczył mi je dobry klient. Zabawna sprawa, bo w tamtych czasach starałem się nie słuchać w sklepie taśm demo. Klient powiedział mi, że będzie to w moim stylu i powinienem spróbować. Wyłączyłem Angel Witch, odpaliłem Metallicę. Rzuciło mnie o glebę. Reszta jest historią. Zespół wynajął ciężarówkę i pojechał do Nowego Jorku pod koniec marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Panowie po przyjeździe zezwolili Zazuli na sprzedaż demówek No Life Till Leather w jego sklepie. Plan był bowiem następujący. Zazula miał założyć wytwórnię Megaforce Records i wydać debiut Metalliki. Żadna inna wytwórnia nie chciała sfinansować nagrań studyjnego debiutu zespołu. Rankiem jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Hetfield oraz Ulrich postanowili wyrzucić z zespołu Dave'a Mustaine'a jeszcze przed wejściem do studia, jako powód podający jego problemy z środkami odurzającymi i napojami wysokoprocentowymi, zbyt agresywne zachowanie i częste spięcia z kolegami z zespołu. Podobno ostateczna decyzja o wyrzuceniu z zespołu Dave'a zapadła po tym, gdy prowadził furgonetkę po wypiciu kilkunastu piw. Dave twierdził, że został wyrzucony bez żadnego ostrzeżenia i nie dostał drugiej szansy. Zespół spakował sprzęt swojego gitarzysty, zawiózł Mustaine'a na przystanek w Port Authority i wsadził do autobusu jadącego w kierunku Los Angeles. To właśnie podczas tej podróży autobusem Mustaine na odwrocie biletu na bas grał kilka pomysłów na teksty, które były zaczątkiem piosenki Set the World Afire, stworzonej już dla zespołu Megadeth, na ich wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku album So Far So Good, So What. W wywiadzie dla Gibson T V Dave po latach wspominał tę podróż. Podróż do domu z Nowego Jorku była długa. Wiedziałem, że będzie długa. Wyprawa do Nowego Jorku też była długa i niebezpieczna. Pewnie już wcześniej moim przeznaczeniem było odejść, Bo w naszej czwórce było tyle talentów i osobowości. Nie sądzę, żebyśmy mogli przetrwać. Musiało dojść do jakiejś eksplozji. W drodze powrotnej dużo rozmyślałem. Czy chcę grać na gitarze? Czy chcę to dalej robić? Co zamierzam robić? Wiem, założę zespół, który będzie czymś więcej niż Metallica. Mustaine więc snuł swoje plany, natomiast Metallica musiała działać. Z polecenia Whitakera zespół zwerbował do zespołu Kirka Hammetta, który grał w grupie Exodus. Hammett przestudiował utwory Metalliki podczas lotu do Nowego Jorku i zaledwie miesiąc później zaczął już nagrywać z Metallicą album. Zespół spotkał się z producentem Paulem Curcio w studiu Music America w Rochester i nagrał album w trzy tygodnie. Panów z Metalliki nie było stać na hotel, więc zatrzymywali się na noc w domach dobrych ludzi z Rochester, a także w studiu. Miejsce do mieszkania udostępnił chłopakom pracownik studia Gary Zefting. Hammett wspominał. Totalnie je zdemolowaliśmy. Czułem się z tym naprawdę źle. Nigdy nie zmywaliśmy naczyń. Czterech facetów, wiesz jak jest. W każdym pomieszczeniu, włącznie z kuchnią i łazienkami, były dywany. A my wtedy chlaliśmy przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Można sobie wyobrazić, jak to wyglądało. Wszędzie wilgotne plamy, jeden wielki bałagan. Jak wcześniej wspomniałem, proces nagrywania płyty trwał około trzech tygodni. Zespół wchodził do studia około południa i pracował jakoś do północy. Kirk Hammett wspominał. To było mniej więcej takie studio jak wszystkie w tamtych czasach. Nic ekstrawaganckiego. Było tam pomieszczenie do nagrywania bębnów z wstawionym fortepianem, na które wychodziła kabina reżyserska. Na górnym piętrze znajdowała się ogromna loftowa hala, gdzie od czasu do czasu wstawialiśmy wzmacniacze gitarowe i basowe, żeby złapać przestrzeń. Pamiętam, jak Cliff stał tam naprzeciw swoich wzmacniaczy w słuchawkach, gdy nagrywał basowe solo Anastasia Pulling Teeth. Ulrich dodawał również, że górne pomieszczenie było nawiedzone, że w starym budynku po prostu coś straszyło. Producent Paul Curcio ustawił studyjny sprzęt tak, jakby współpracował ze zwyczajnym zespołem rockowym. Uważał, że początkowe taśmy zarejestrowane przez Metallicę były mocno zniekształcone dźwiękowo i próbował temu zaradzić. Zespół był niezadowolony z efektów pracy Curcio. Wystarczy spojrzeć na różnicę w wypowiedziach producenta i samego zespołu. Curcio mówił: Cliff zadziwił nas swoją grą, był bardzo zaangażowany w proces studyjny, mimo że nie miał wtedy doświadczenia. Patrzenie na niego przypominało oglądanie koncertu. Angażował w grę całe ciało. A teraz wypowiedź Hetfielda. Cliff przygotował różne gówna, które chciał nagrać na basie, a producenci mówili: cóż, to nie brzmi prawidłowo. Oczywiście, że nie brzmiało prawidłowo. Nie było k*** normalne. Ale on chciał takiego właśnie brzmienia. Ci goście byli za bardzo sterylni. Pojechaliśmy tam kreować nowe dźwięki, oni od samego początku ciągnęli nas w dół. No i to tyle na temat nagrywania. Gdy ono dobiegło końca, muzycy zostali podobno odcięci od jakiegokolwiek procesu decyzyjnego. Hammett wspominał. Gdy wszystko nagraliśmy, producent z inżynierem dźwięku postanowili, że zmiksują album samodzielnie. Praktycznie zabronili nam wstępu do studia. Dodali wszystkie te dziwne pogłosy i echa, wszystkie rzeczy, jakich nigdy byśmy nie zrobili. Były tam też fragmenty, które chcieliśmy poprawić lub nagrać od nowa, ale nie mogliśmy, bo skończył się czas. To dlatego między Kill 'Em All i Ride the Lightning jest tak wielka różnica brzmieniowa.
Solówki gitarowe Kirka Hammetta były w dużej mierze oparte o te, które Dave Mustaine zdążył napisać przed swoim odejściem. Pomimo różnic, które wystąpiły pomiędzy Mustainem a resztą zespołu, wkład przyszłego założyciela grupy Megadeth w pierwsze piosenki Metalliki został doceniony i przy okazji czterech utworów na płycie został on podany jako współautor. No i okej, to tyle w części pierwszej. Pamiętajcie, że druga część pojawi się na kanale za tydzień, a ewentualna część trzecia, jeśli będzie aż tyle materiału, wleci za dwa tygodnie. Sprawdzajcie również inne materiały o legendarnych zespołach dostępne na naszym kanale. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Bardzo nam w ten sposób pomagacie. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.